Siemano. Wybór roweru elektrycznego, jeżeli przesiadasz się jak ja powoli z Rockridera pięć kropka dwa na coś elektrycznego, jest jak poznanie fajnej dziewczyny. Na początku się cieszysz i jesteś uradowany, że hej, ale będzie zajebiście i tak dalej. Ale jak kupisz coś taniego, to z biegiem czasu będzie robiło się nudno. No po prostu. Więc warto czasem wcelować coś, co jest w okolicach dziesięciu tysięcy. Oczywiście trzeba sobie na to uzbierać, bo nie da się łatwo. No niestety, ale ja szukam czegoś, co będzie połączeniem Forda Mustanga i Nissana Patrola, że jak w tym wjadę w krzaki, jak tam, to się nie zatrzymam po dwóch metrach, bo napęd nie dał siły, znaczy rady. No właśnie. No i coś tam sobie wyszukałem, jakiegoś tam Rockridera w Decathlonie znalazłem. To nie jest reklama sklepu ani sprzętu, ja tak tylko powiedziałem, bo tak mi się powiedziało. No i mniej więcej to urządzenie spełnia moje założenia. Ale rowerów elektrycznych jest do wypęku. Są gorsze, lepsze. Z lepszymi częściami z gównolitu, z gorszymi częściami z gównolitu, bo teraz wszystko robią z gównolitu. Zaraz tutaj się prawilni rowerzyści odezwią. Ty kmiocie, jakie ty masz prawo oczerniać, przecież ja jeżdżę tyle lat, mój jest najlepszy rower i kurde. Jakżeś kupił w dobrej cenie i dobrą sztukę fabryczną, która była pozbawiona zbędnych wad i pierdolników, no to wygrałeś bon. Gratulacje. Ale niestety, że często producenci rowerów elektrycznych robią tanio, a sprzedają drogo. <laughs> No wiecie, to jest tania zagrywka często producentów w chińskich fabrykach, że no przecież po co mamy robić z dobrej jakości stali, jak możemy zmieszać parę rodzajów gatunkowo stali, gorszej, lepszej, albo zrobić mieszankę stopów aluminium i wyplujemy coś, co będzie nowe, lepsze i tanie. Często się niestety okazuje, że te ich tanie stopy to wystarczy jebnąć młotkiem i się łamią. Tak jak ostatnio w samochodzie mojego kumpla e, wahacz pękł, i to nowy, nówka sztuka wahacz, w jego jeepie pękł wahacz, rozumiecie, to wahacz, który był nowy. Oczywiście wymienili w serwisie e, na nowy. Oczywiście nowy też pękł po dwóch dniach. To co to oznacza? Że wszystko jest robione z gównolitu. Zatrzymajmy się na chwilę, porozmawiamy o autach spalinowych i elektrycznych, bo to też jest coś związane. Słuchajcie, ja tu się nie przypierdalam, bo nie jestem świrem ekologicznym, czy to jest samochód spalinowy, czy elektryczny. Dla mnie każdy powinien posiadać to, co chce. I koniec, kropka.
Ech, dobra, jedziemy. Samochody elektryczne czy spalinowe, jeden czort. Już nawet nie wnikam, czy to jest eko, czy to nie jest eko. To, co mnie najbardziej boli, co sobie ostatnio uświadomiłem na przypadku mojego kumpla, to jest to, że zauważyłem, że części do samochodów, czy elektrycznych, czy spalinowych, są robione po prostu z gorszej jakości materiałów, po taniości, a są sprzedawane drożej, żeby po prostu właściciel pojazdu, wy-, przepraszam za słownictwo, wyjebał się na kosztach eksploatacji tego pojazdu. I niestety robił to częściej, bo tańsze części z gorszej jakości stopów, materiałów zużywają się szybciej. To tak samo się tyczy rowerów elektrycznych czy zwykłych analogów, gdzie macie zamiast napędu elektrycznego napęd nożny. No i niestety jedno z drugim ma wspólnego, czy samochody spalinowe, czy samochody elektryczne, czy rowery elektryczne, czy rowery analogowe. No, tak to nazwę. Po prostu trzeba umieć szukać i patrzeć. Na szczęście ja mam swojego Rockridera pięć kropka dwa wykonanego, przepraszam, z dobrej jakości materiałów, jak na rok dwa tysiące dziesiąty. No, a Riverside dziewięćset dwadzieścia również jest wykonany z dobrej jakości materiałów. Trzeba umieć czytać i rozumieć, co się czyta. No. A jeżeli chodzi o samochody spalinowe, to powiem Wam tak, że porównując motoryzację europejską do chińskiej, chińska wygrywa. Koniec, kropka. Dlaczego? Po pierwsze, u Chińczyka w standardzie macie wszystko. U Europejczyka, mam długo Wam tłumaczyć, za co musicie dopłacać? Głupie otwieranie szyberdachu. Czasem musicie wykupić aplikację, albo wykupić coś, albo wykupić opcję. No, to będziecie mieli wtedy. Powiem Wam tak, mógłbym wymieniać, za co trzeba dopłacać w europejskich samochodach i wielu kierowców się ze mną zgodzi, że tak jest, a u Chińczyka dzień dobry, masz wszystko w standardzie. Na przykład J Q pięć, J Q siedem, no Omada. To nie jest reklama tych samochodów, ja tylko oglądałem szczegółowe testy i porównania modeli i mogę powiedzieć, że jakbym miał, to bym sobie sprawił. Tylko ja po prostu uważam, że mnie się nie chce posiadać auta, dlatego że jest to problem, trzeba nad tym łazić, trzeba tego pilnować, doglądać, mieć cały czas nieprzespane noce, martwić się, czy ci zimą a odpali, albo czy nie odpali, będziesz musiał latać po prostownik, ładować pod marketem z Biedronką i modlić się jeszcze, żeby ci odpalił za drugim razem. No niestety, dlatego nie chcę mieć samochodu, bo samochód to problem.
Wolę jeździć rowerem. Dlaczego? Bo rower to wolność. Rowerem na przykład pojedziesz taką ścieżką przez las za mną i się rowerem zmieścisz. Samochodem, taką lochą jaką Ada, nie zmieścisz się w taką ścieżkę, bo się utknie pomiędzy drzewami. No niestety, wszystko jest dla każdego. Ja uważam, że każdy powinien mieć to, co chce i bez gadania. Ale ja po prostu nie chcę mieć samochodu, bo właśnie widzę, jak mój kumpel ma teraz problem. Ach, współczuję mu trochę, bo wahacz to nie jest byle gówniany element pojazdu. To jest bardzo ważny element pojazdu, powiem wam tak. I trochę dziwne dla mnie, że drugi wahacz pękł. Dlatego wam mówię o jakości wykonania i użytych materiałów do produkcji danych części auta spalinowego czy elektrycznego. Więc powiem wam tak. Zanim wszyscy hejterzy rzucą się na mnie i zaczną mnie rozszarpywać, to powiem jedno. Zanim coś napiszecie, to zastanówcie się, co wy chcecie naprawdę napisać. Bo tu nie chodzi o to, żeby kogoś hejtować, tylko żeby prowadzić normalną, ludzką dyskusję w komentarzach. Komentarze są wasze, ja się nie będę udzielał. I mam nadzieję, że będziemy odnosić się do siebie kulturalnie, a nie jak zwierzęta z dżungli. Ostatnio z jednym użytkownikiem zauważyłem, że chyba nawet się nie odniosłem do jego komentarza, ale mi się wydaje, żebym się ściął, jakbym odpisał. Bo gościu chyba nie słuchał w filmie, o czym mówię, bo pokazywałem tam skrzynkę do fotowoltaiki przyłączeniową, gdzie pokazałem tylko dobrze zarobione złącza M C cztery, a gościu napisał dobrze, że ktoś ci to zarobił, bo sam byś tego nie potrafił doprawdy. A przecież ja mam w którymś swoim filmie, że pokazuję, jak zarabiam te wtyczki M C cztery, więc chyba gościu nie obejrzał czegoś. Wracając do tematu, więc e, przesiadka <clears throat> z roweru analogowego, jak Rockrider pięć kropka dwa na coś mocniejszego, co ma siłę napędową promu kosmicznego, manewrowość lotniskowca i od zera do setki jak Ferrari, to na pewno musi być elektryk za dychę. Będę coś szukał mniej więcej w tym przedziale, bo jak to ja. I lubię po prostu poczuć tą moc. No. A wszyscy ekolodzy po prostu i oszołomy ekologiczni są jak wrzód na jajach. Niestety musisz z nim żyć, musisz go akceptować, ale jak się poruszasz, to czujesz jego obecność. I to jest właśnie to, co irytuje wszystkich kierowców sam aut spalinowych, elektrycznych, rowerzystów i motocyklistów, bo te oszołomy pierdolnięte umysłowo dopierdalają się do wszystkich. Nawet i do mnie.
Uwierzcie, że jakby mogli i mieli wolną rękę, to te oszołomy klimatyczne, takich nazwę, bo to nie są ludzie zajmujący się ekologią. Zdefiniujmy, zdefiniujmy sobie ekologa. Ekolog to ktoś, kto walczy w dobrej wierze o naturę i o to, co mamy dookoła. Pseudoekolog to osoba, która udaje, że walczy, a jak dostanie kasę, zamyka ryj. To jest prosta definicja. Co łączy ekologów, pseudoekologów, powtórzę jeszcze raz. Jeżeli obraziłem ekologów, to bardzo przepraszam. Ja mówię o pseudoekologii. Co łączy pseudoekologię z ateizmem? Jedni i drudzy nie wierzą w nic. Ateiści nie wierzą w Boga i pseudoekolodzy nie wierzą w to, co robią, ale jak dostaną kasę, to są happy. Niestety, prawda boli, prawda boli. Pozdrawiam serdecznie i trzymajcie się, przyjaciele.